Witajcie kochani na Pudle, czyli trzecim od góry, od końca, jakby to, nie wiem jak to nawet powiedzieć, odcinku podsumowującym i analizującym zespoły pierwszej ligi. I mamy oczywiście mm, Orzeł Łódź, który, no właśnie, czy on będzie tą windą, którą będzie to mijała inna winda na przecięciu się jednego z pięter, czyli mówimy tutaj o Bydgoszczy, czy jedna leci w dół, a druga w górę? Właśnie Darku, czy zgadzasz się z tą opinią?
No, jest coś na rzeczy, jeśli chodzi o to porównanie, ponieważ jednak jeśli chodzi o poprzedni sezon, to Orzeł, no cóż, niestety, ale, ale mogło być tak fantastycznie, nie było fatalnie, ale jednak w tym roku to nie wygląda najlepiej. W zeszłym sezonie ubyli przede wszystkim Rafał Okoniewski, który poszedł do Ostrowa, który też mu nie wypalił ten sezon. Tobiasz Musielak odszedł do Torunia. No i też przyszli z drugiej strony Łoktajew, który się odrodził, Brady Kurtz, który, czy Kurtz, który się nie zmieścił w Lesznie. Marcin Nowak, Norbert Kościuch zastąpili, można powiedzieć, częściowo tych zawodników, którzy odeszli. Ale no cóż, wielka poprawa była sprzed roku, jeśli chodzi o punkty, bo zdobywali ponad cztery punkty więcej na mecz. Twierdza nadal w domu stoi, tor łódzki naprawdę ma się dobrze, ten zespół rzeczywiście go dobrze czuje. No i też lepiej jednak mimo wszystko na wyjazdach jeździli, ale, ale do trzecie miejsce chyba apetyty były, nie wiem, czy, czy to mi się wydaje tak, że na coś więcej niż tylko to trzecie.
Oj tam, Darku.
No wiem, że był z drugiej strony <laughs> oczywiście Toruń, więc to było nie do ruszenia, ale czy tego drugiego tam nie można było podszczepać?
No właśnie. No tak, ale to już jesteśmy w playoffach i jak to się banalnie e, i strasznie tandetnie mówi, a playoffy rządzą się swoimi prawami, e, więc
Mm. Tak, a reszta nie. <laughs>
tak, a mm, właśnie mm, Łódź, dostając się do tych playoffów, mając takie strzelby, jakie miała, mm, czyli przede wszystkim Tungate'a, mogła powalczyć o coś więcej, no pewnie nie o wygranie, ale, ale tutaj mogło być ciekawie, jeśli doszłoby faktycznie już do, do tych playoffów, bo może na przykład z Gnieznem, do których tak naprawdę mm, zabrakło im trzech punktów w fazie tej zasadniczej, mm, to mogliby ich pokonać i to nie wiadomo, co by się działo w finale potem z Toruniem pewnie, no bo, bo z kim?
Mm. Mm.
No tak, no tak. No przede wszystkim jeśli chodzi o mm, pierwszą rundę, w sensie te pierwsze siedem meczy, no to oczywiście wysokie zwycięstwa u siebie odnosił ten zespół, natomiast na wyjeździe tak naprawdę wygrana jedynie z Tarnowem, o ile dobrze pamiętam, na... Tak, tak, dobrze mówię. Natomiast słabe wyjazdy mimo wszystko, poza Bydgoszczą, gdzie tam no, przegrana była czterema punktami, o ile dobrze pamiętam, to jednak z Toruniem było wysoko i było wysoko w Gdańsku mimo wszystko. Ale runda rewanżowa, no, troszeczkę taki roller coaster, chociaż mieli fajną tam cztery mecze, kiedy tam naprawdę widać było, że ten zespół tak na styku jedzie, ale jednak zdobywa te punkty.
No i właśnie, oprócz tego, że tak jak mówiłeś, Łoktajew tutaj się odrodził, świetna średnia i został na szczęście. To taka chyba ostoja, która, do której mogą się trzymać, jeśli mają marzyć o jakimś dobrym wyniku.
Mhm.
I właśnie Tungate to też trochę szkoda Jeleniewskiego, bo nie był to może jakiś wybitny wynik, ale też powyżej jeden siedem miał i, i jakoś ten, ten scalał ten zespół, który naprawdę moim zdaniem, bo ta przewaga była już potem pięciu punktów nad Gdańskiem też, więc, więc spokojna ta, ta trzecia lokata była.
Mhm.
I Adam Skórnicki, więc też charyzmatyczny trener, menadżer, trener, tutaj tak różnie to
Mhm.
każda drużyna opisuje. W wywiadzie, który oglądałem z Marcinem Nowakiem, no ponoć to wszystko wygląda całkiem ciekawie, nie najgorzej. Mówi o takim właśnie team spiricie, o tym, że to wszystko jednak hula i, i, i mają nadzieję na bardzo ciekawy sezon, ale niestety wydaje się, że te straty, mm, które im się przytrafiły, no muszą dać się odczuć i to musi się odbić na wyniku i nie da się chyba z, z takimi stratami walczyć w tak wyrównanym sezonie, jak właśnie będzie teraz ten nadchodzący.
No tak jest, tym bardziej właśnie Rohan Tungate, który przechodzi do Tarnowa, natomiast miał, można powiedzieć, kapitalny sezon, bo z jeden dziewięć na dwa trzydzieści pięć yy, awansowała jego średnia, dzięki czemu właśnie widziano go w Falubazie jako gościa i też tam pokazał, że drzemie spory w nim potencjał. Nowe tory, wiadomo, inna presja zupełnie. Poradził sobie częściowo, można powiedzieć, właśnie w tej najwyższej klasie rozgrywkowej, ale chyba jeszcze czuje pozostając w pierwszej lidze, że jeszcze to nie jest jego czas, że jeszcze chce tych skrzydełek sobie troszeczkę wyciągnąć, wydłużyć. Natomiast fajnie, że właśnie Sasza Łoktajew um, zostaje. Ja mu bardzo kibicowałem, jak jeździł w Falubazie. Niestety potem ta sprawa z, z zabronioną substancją znalezioną w jego um, krwi i, i z dyskwalifikacją niestety, ale uwsteczniła trochę tego zawodnika. Natomiast był to drugi zawodnik najlepszy, jeśli chodzi o zes- zeszły rok, jeśli chodzi o Łódź. Jeleniewski tak strasznie nie zawiódł, bo z dwóch tam o zero trzy mu spadła średnia, więc można powiedzieć, że mm, też nie było najgorzej, natomiast taki problem był z nim, że on potrafił wygr- wygrać wyścig i przyjechać ostatni. Tak mu nie, mniej więcej się to kształtowało. E, bolączka wielka tutaj była w zeszłym roku, jeśli chodzi o juniorów natomiast. Tak niestety muszę skonstatować.
No właśnie, miał się tak bardzo e, rozwijać ten Aleksander Grygolec. E, tak się dużo o nim mówiło. Mm, a tutaj jednak no jeszcze chyba nie jego czas. Dalej młody chłopak, w tym roku osiemnaście lat, więc może to będzie ten sezon nadchodzący jego, bo ta juniorka musi się ruszyć, jeśli ten zespół ma utrzymać się tak naprawdę w tej pierwszej lidze.
Mhm.
Do tego mam Mateusza Dula, który też ma coś do udowodnienia, też nie jest jeszcze mm, ostatni sezon dla niego, bo to dopiero dziewiętnaście lat, więc mają się z czego podciągnąć, mają zawodników, którzy są przyszłościowi, tylko pytanie, czy, czy, czy tą przyszłość będą w kolejnych sezonach rozwijać jeszcze w tej pierwszej lidze, czy już w drugiej.
Tak, no niestety problem jest taki teraz właśnie z Grygolcem, który można powiedzieć, że był murowanym kandydatem do składu. Jest to, że coś tam nie dogadali się na linii Łódź-Krosno, to znaczy Krosno chciało go pozyskać, bo wiadomo, że stamtąd ten zawodnik pochodzi. Natomiast problem jest taki, że chciano wyłożyć olbrzymie, nawet wliczone w setkach tysięcy złotych pieniądze na transfer definitywny. Skończyło się na tym, że Łodzi się podobno odwidziało, chociaż jak było, to możemy tylko się domyślać. Natomiast odwidziało im się im, jeśli chodzi o kontrakt definitywny, więc zażyczyli sobie podobno zaporową cenę za wypożyczenie jedynie. No i jeszcze wspomnieliśmy tutaj troszeczkę, ale Brady Kurtz właśnie i Hans Andersen, który odchodzi do Daugavpils po nieudanym sezonie. No niestety tutaj brakowało jednak tego, tego działka, że być może tu to jest ten języczek uwagi, mogli osiągnąć więcej, gdyby ci dwaj zawodnicy coś dołożyli.
No tak, ale mówię, to trzeba jednak uznać, że ten sezon był w, w miarę udany i, i tutaj po prostu najgorsze są straty właśnie na, na tym, na tym froncie, na tej wojnie transferowej, które, które mogą spowodować, że po prostu no właśnie będzie z nieba do piekła, tak jak odwrotnie, kiedy mówiliśmy o Polonii Bydgoszcz.
Mm.
Więc tutaj trochę tak boję się o tą drużynę, bo tak jak już mówiliśmy nieraz, nie życzymy nikogo, nikomu spadku, ale tutaj myślę, że będzie ta zacięta walka o to siódme miejsce właśnie z Wilkami Krosno i tutaj od razu już daję właśnie tą swoją no siedem osiem tak naprawdę stawiam te, te dwie drużyny, Hiobową wieść dla, dla fanów z Łodzi i, i, i tak naprawdę no ósemka, tak, jeśli już na zachętę dałem temu Beniaminkowi siódme miejsce, to tutaj niestety, niestety, ale musi skończyć się na ósmym, albo o tą, o tej właśnie, co mówiłem, o tej zaciętej walce tutaj będą musieli szukać tych, tej, tej szansy, tej, tej nadziei.
Tak jest. Hiobową. Mm. Tak jest. No, odchodzą Jeleniewski, Tungate, Andersen, ym, natomiast przychodzą Borodulin, który w zeszłym roku nie pokazał się kompletnie w lidze polskiej, spędził cały sezon w Rosji ze względu właśnie na COVID. Przychodzi Luke Becker, którego, o którym tak mocno się mówi, że to wielki talent. Greg Hancock non-stop o nim mówi, że, że zobaczycie, odpali chłopak. Póki co jeszcze nie odpalił, natomiast być może, być może to będzie zawodnik, który jednak pokaże pazur i w tym roku na tej pozycji przynajmniej zabezpieczy, odciąży trochę tych juniorów, bo to jest ważne, że skoro nie ma tu juniorku, juniorki, bo mamy i Banasia, i Srokę jeszcze, to ten U dwadzieścia cztery coś musi pokazać. Yy, skład jest Łoktajew, Nowak, Kurtz, Kościuch, Becker. Kościuch może zrobić swoje. Nowak, no to, to jest dobry zawodnik na pierwszą ligę, ale, ale żadnej rewelacji nie ma. Pytanie, co Kurtz yy, będzie w stanie wykrzesać.
No właśnie, niedawno jeszcze mm, podstawowy zawodnik ekstraligowy w, w najlepszej lidze, w najlepszej lidze, najlepszej, najlepszej drużynie, więc tutaj ma też pole do popisu i też jeszcze to przecież młody zawodnik, też dwadzieścia pięć lat, więc jeszcze spokojnie może się rozwijać i zobaczymy, chociaż jednak przy tej słabej bardzo, można powiedzieć, juniorce i przy tym, że, że tutaj i te U dwadzieścia cztery takie no też mocno chybotliwe, jeśli chodzi o szanse, i ta dwójka seniorów polskich, którzy no myślę, że do tej jeden dziewięć jednak nie dobiją przy tak zaciętej lidze, tak zaciętych yy, drużynach, więc tutaj obawiam się, że, że tutaj no niestety.
Mm. Mm.
Tak mi się wydaje. No, Krosno ma lepszego U dwadzieścia...
Osiem.
O, no, Krosno ma lepszego U dwadzieścia cztery Patryka Wojdyłę. Tak nam to wyszło. Natomiast pytanie, jak sobie poradzą te dwa zespoły, bo Krosno będzie miało handicap ten, że nikt nie jeździ w Krośnie tak naprawdę. To jest tor z drugiego końca świata tak naprawdę dla wielu, więc tam będzie ich, mam nadzieję, twierdza.
Mhm.
Z drugiej strony zawodnicy z Łodzi lepiej znają tory pierwszoligowe, natomiast Krosno obłowiło się w zawodników, którzy znają te tory pierwszoligowe, nie tylko. I ja też niestety z ciężkim sercem, ale tutaj typuję na ósme miejsce. Ważne będą te mecze między tymi dwiema, druży- dwoma, dwiema drużynami, na pewno tam się rozstrzygnie, jeżeli nie wcześniej.
No właśnie, i to tym e, e, właśnie negatywnym, pozytywnym, optymistycznym, ambiwalentnym, e, ambiwalentnym akcentem żegnamy się w tym odcinku i zapraszamy na kolejne i na przejrzenie tych, które już wyszły, podsumowujące i analizujące ten sezon w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Optymistycznym? Tak jest.
Trzymajcie się, pa!